Tak to wszystko szybko poszło,
Mówiłem ci, inne czasy, nie to co kiedyś.
bo tak powinno być. Jak sobie przypomnę te kolejki, a dzisiaj wychodzi na to, że powinienem już szukać zleceń.
<laughs> Dokładnie. Mówiłem ci, to nie chciałeś wierzyć.
Ach, tylko żeby jakieś zlecenia były.
O której Kasia kończy lekcję?
No, za jakieś pięć minut powinien być dzwonek.
No to dobrze. Bo chyba nie powinienem tutaj stać. Żeby się jakiś krawężnik nie przyczepił. Chociaż nie no, pięć minut to mogę postać, nie? Niby, że czekam na klienta. Może się przestawię jednak.
Nie, nie widać tu żadnych strażników.
Rysiu, <laughs> wyrabiasz się. Ja myślałem, że ty będziesz na mnie krzyczał, a ty wypatrujesz strażników?
No co ty? Człowiek musi sobie jakoś radzić. Wiesz co, tak sobie myślę, że do roboty to będę się podwoził sam. Co ty na to?
Jasne. Jak tylko będziesz się dobrze czuł, to <laughs> oczywiście.
Czuć to się czuje. Wiadomo, klientów nie mogę wozić. Siebie tak na niby to co innego, ale mimo wszystko, jakby co, to na drodze są inni ludzie.
Jakie jakby co? Jakie? Rychu, ty to sobie lubisz życie utrudniać, naprawdę.
No właśnie teraz próbuję ułatwić, ale nie za wszelką cenę.
No to dobrze.
Ja to nic, ale jakbyś słyszał to, co mi dzisiaj opowiadał dozorca.
A co ty się jakimś cieciem przejmujesz? Myśl lepiej o zleceniach.
Właśnie myślę. Wydaje mi się, że powinienem już dawno dać ogłoszenie.
No cóż no. No trudno. Ale daj przynajmniej już dziś.